Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Jak możecie zauważyć, dzisiaj zupełnie inne śniadanie. Nie ma pieczonej bułki, nie ma jajecznicy. <laughs> Dzisiaj jest jogurt z borówkami. Kilka dni temu kupiłam borówki, tak leżały w tej lodówce, leżały. Wczoraj zaglądam, a już co niektóra zaczyna się psuć, dlatego dzisiaj je przebrałam i stwierdziłam, że właśnie zjem jogurt z borówkami, bo dzień, może dwa i całe opakowanie bym wyrzuciła, a jak wiecie, nie lubię wyrzucać jedzenia, dlatego dzisiaj na śniadanie jogurt z borówkami plus szklanka kawy, pysznej kawy czarnej z ubitym mlekiem. Powiem Wam, że te szklanki mi się strasznie podobają, są przepiękne. Na pewno będziemy często z nich pić kawę. Dobra, zabieram się za śniadanie, za chwilę się ogarniam i ruszamy w drogę. A gdzie, to zobaczycie. Kilka godzin później, zwarci, gotowi, zmierzamy w kierunku centrum. Pogoda jak na razie ok, ale chmury cały czas przewalają się ciemne, także w każdej chwili może padać. Oby nie, ale to nie zależy od nas. W każdym razie w pierwszej kolejności kawa ze znajomymi, bo jesteśmy umówieni na 15 po trzeciej, czyli mamy pół godziny, ale spokojnie wyrobimy się. Mamy się spotkać w Starbucksie, a później załatwimy kilka rzeczy z operatorem, ponieważ skorzystamy z okazji, że będziemy w centrum, bo nie będziemy specjalnie jechać za tydzień do centrum, tylko przy okazji tego spotkania załatwimy sobie to, co mamy załatwić i wracamy do domu. Także taki plan na najbliższe godziny, a jak coś fajnego będzie się działo, to na pewno będę dla Was vlogować. Później mam dla Was niespodziankę. Ktoś się z Wami przywita, ale to za chwilę. Jestem sama w samochodzie, operatora nie ma, bo nie wiemy, co się stało. No nie wiemy, przypuszczamy. Dominik zgubił bilecik, zgubił taki ticket właśnie, który wybieramy, jak wjeżdżamy na Q-Park. Sprawdziliśmy przed chwilą auto, sprawdził Dominik kieszenie, portfel, nie mamy ticketa. No i taki klops dzisiejszego popołudnia. W sumie poszło nam sprawnie, bo nie miałam w planach włóczenia się po sklepach. Po prostu chciałam się spotkać ze znajomymi. Wstąpiłam jeszcze na dział domowy do Marks & Spencer, bo tam jedną rzecz widziałam. No i kierowaliśmy się pomału do samochodu. No i my byliśmy przekonani, że możliwe, że tutaj się znajdzie, że gdzieś wypadł na wycieraczkę czy na siedzeniu leży. Niestety nie ma. I teraz czekam na Dominika i zobaczymy, co pan powie. Wiemy, że wjechaliśmy o koło trzeciej. Ale czy za to nie ma kary, bo zgubił bilecik, czy nie, tego nie wiem. Także czekamy na operatora i zobaczymy, co pan na dole nam powie. A czasami takie rzeczy się dzieją, jak to mówią, złośliwość <laughs> rzeczy martwych, bilet gdzieś przepadł, a nie wiemy gdzie. Także nie wiem, wydaje mi się, że chyba jest kara jakaś, ale nie jestem pewna. Zobaczymy, co powie operator. Jak wróci, to włączę kamerę i wszystko się dowiemy. Jesteśmy teraz zestresowani, ja i wy. I co będzie, ile zapłacą. Ale będą jaja, jak operator zapłaci 100 euro za zgubienie biletu. O! <laughs> Idzie, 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 idzie. I co?
Masz bilet? Skąd masz bilet?
Pan mi wydrukował nowy.
A była kara?
Nie, dyszkę. Zapłaciłem tyle, ile za parking za 3 godziny.
A skąd pan wiedział, że to ty? Poczekaj, nie idź, bo jestem zapięta, chcę tylko nagrać. To właśnie opowiadałam historię, co nam się przydarzyło.
Pan nie wiedział, uwierzył mi po prostu na słowo.
Bardzo miły pan z Q-Parka w centrum, dziękujemy serdecznie.
Tak. Tak.
Nie wiemy, czy Polak, czy Irlandczyk, dziękujemy.
Nie, Irlandczyk. Tak.
<laughs> On nie będzie tego wiedział, na pewno, że mu dziękujemy. Ale spoko.
No ale powiedziałem mu prawdę, no bo faktycznie byliśmy o...
Prawdę, prawdę, około 3:00.
Tak, powiedziałem mu plus minus 10 minut, że byliśmy tak jakoś. No i mamy bilecik na 6.
Dobra, no to ja się zapinam, bo wyjeżdżamy z parkingu. Jest bilecik, nie było żadnej kary. Uuu, będzie na browar.
Gorzej jak się okaże, że będę sprzątał kiedyś auto i go znajdę później.
<laughs> No, a tak może być, bo tak zawsze jest. Dobra, ja się zapinam. My jesteśmy już w domu, ja zabieram się za odkurzanie, bo muszę odkurzyć mieszkanie, bo podłoga nadaje się do pozbierania tego, co na niej leży, także zabieram się za odkurzanie. W międzyczasie jeszcze, zanim wróciliśmy do domu, wstąpiliśmy do Tesco po wołowe, bo to jest w sumie największy w sumie market taki spożywczy, który mamy po drodze, jak wracamy z pracy, więc wstąpiłam po wołowe, kupiłam wołowe i będzie placek po węgiersku, ale to jutro. No i oczywiście, kto tu mi się rozwiesił? Czyje to ciuchy tutaj wiszą? Domyślacie się? Domyślacie się? Bo ja wiem, kto u mnie jest, tak? Nie idziesz się przywitać? Idziesz? No tak myślę, że przyjdziesz. No chodź.
Proszę poczekać, muszę się trochę napić.
Napij się, napij się. Weronice się strasznie chciało pić, ale z racji tego, że nie może pić zimnego, bo była chora, więc musiała czekać, aż przyjedzie, żeby się napić ciepłej wody, no bo na zewnątrz jest zimno. Poznajecie?
Hej!
Poznajecie małego łobuza? Powiem wam taką szybką aktualizację, że już jest dużo, dużo lepiej niż było. Była na antybiotyku prawie, prawie tydzień. Tak? Tydzień? Tydzień, tak, dokładnie. Tydzień była na antybiotyku. Czekaj, ale jakbyś kucła troszeczkę, to będziemy razem tak się pokazywać, okej? O, super.
Boję się, że kamera spadnie.
Nie, ciocia trzyma. Była na antybiotyku tydzień, ale już jest stan zdrowia bardzo dobry w porównaniu z tym, jaki był. Także super, z tego się bardzo cieszymy. Dlatego mamy w planie może jakąś wycieczkę, bo mamy długi weekend majowy, to też wiecie, bo wam wspominałam, także jak będzie ładna pogoda i nie będzie się zmieniać na gorszą, to może gdzieś pojedziemy.
Ciociu, ty tutaj znikasz, chodź tu, chodź tu, ty znikasz.
O, ciocia znika. No, także Weroniczka już jest cała zdrowa, bardzo się cieszę, niezmiernie się cieszę, ładnie ubrana. A kto tam się rozwiesił na wieszaku? A kto się rozwiesił na wieszaku? Kto mi tam porozwieszał swoje ciuchy?
To jest mój...
Bo Weronika nie dostanie do wieszaka przy drzwiach wejściowych, dlatego wiesza za każdym razem kurtkę tutaj. Dobra, ciocia idzie włączyć baterię do ładowania, bo i nam widzisz tutaj miga. I na pewno się z wami jeszcze dzisiaj zobaczymy.
Ja przyszłam się pożegnać i słuchajcie, tu jest największy spokój. W salonie Dominik z Weroniką grają. W drugiej sypialni rozmawiamy, my rozmawiamy z moimi rodzicami na Skype'ie, także wszędzie jest głośno. Dlatego stwierdziłam, że łazienka jest wolna, nie jest zajęta, nikt się nie kąpie, to mogę spokojnie wejść i się z Wami pożegnać w dzisiejszym vlogu. I też właśnie mi się przed chwilą przypomniało, że kilka osób pisało, dlaczego przelewam biodermę, a nie przełożę pompki, ponieważ to jest zupełnie inna średnica tutaj główki. Jeżeli chciałabym przełożyć tą pompkę do czerwonej biodermy, to zdecydowanie ta góra jest za duża, także dlatego właśnie przelewałam do tego opakowania. Może ktoś z Was po prostu w momencie, kiedy pokazywałam, tego nie zauważył, więc Was informuję. No, także ja zmywam makijaż, za chwilę jeszcze muszę wymalować paznokcie, bo jak widzicie w międzyczasie sobie zmyłam i z Wami się żegnam, chyba rozmazana jak cholera, <laughs> ale nieważne, żegnam się z Wami i widzimy się w kolejnym vlogu. Buziaki, pa!